Znalezienie wygodnej pary butów zimą jest niezwykle trudne. Śniegowce, choć ciepłe, łatwo przemakają w topniejącym śniegu i sprawiają, że stopy stają się ciężkie. Zwykłe skórzane buty są sztywne i zimne. Znalazłem parę, która wytrzymuje niskie temperatury zimy, jest antypoślizgowa i trwała, wygodna w noszeniu i łatwa w pielęgnacji. Wykonana z miękkiej skóry. Jest miękka jak chmurka, natychmiast dopasowując się do stopy. Jest wiatroszczelna i łatwa w czyszczeniu, wystarczy delikatnie przetrzeć szmatką, a buty lśnią czystością. Krzyżujące się rzepy ułatwiają zakładanie i zdejmowanie w zaledwie 2 sekundy, wystarczy pociągnąć i zapiąć, i zapewniają doskonałe wsparcie. Niezależnie od tego, czy masz wysokie czy niskie podbicie, szerokie czy wąskie, możesz regulować napięcie rzepów, aby uzyskać idealne dopasowanie. Trzymają się na stopach i nie zsuwają się. Wnętrze tych butów jest wyściełane gęstym, pogrubionym pikowanym polarem. Spójrz na to zbliżenie, polar jest niesamowicie cienki i przyjemny w dotyku. Materiał ten doskonale zatrzymuje ciepło, poczujesz gromadzące się ciepło już po kilku sekundach od ich założenia. Nawet w temperaturach poniżej zera na zewnątrz, twoje stopy będą czuły się bezpiecznie otulone. Nosek jest również dobrze zaprojektowany, zapobiegając uciskowi palców. Jednocześnie te buty są niezwykle lekkie. Wkładki są sprężyste, dzięki czemu twoje stopy nie będą zmęczone nawet po długich spacerach, zakupach lub dojazdach do pracy. Ząbkowana, antypoślizgowa gumowa podeszwa zewnętrzna zapewnia doskonałą przyczepność, zarówno na oblodzonych chodnikach, jak i śliskich nawierzchniach z płytek. Zapewniają również wbudowane 5 cm podwyższenie, które wydłuża nogi, sprawiając, że wyglądasz bardziej energicznie i szczuplej. Prosty, jednolity kolor dobrze komponuje się ze swobodnymi spodniami dresowymi, jeansami, legginsami i długimi płaszczami. To bezpośrednia wyprzedaż fabryczna, więc nie przegap. Jeśli potrzebujesz pary butów, które są ciepłe, antypoślizgowe i wygodne, te tenisówki z krzyżowymi paskami na rzepy są idealnym wyborem. Rozmiary